Ogromnie się cieszę, że Branżowe Centrum Umiejętności w zakresie elektromobilności jest w Opolu. Bo to wcale nie było oczywiste, że takie Branżowe Centrum Elektromobilności jest w Opolu. To jest nasza oddolna inicjatywa. Chcę to podkreślić i z tego też moja największa duma płynie, że udało nam się coś wymyślić, zorganizować, przeprowadzić to i z tego będą płynęły bardzo dobre rzeczy dla całej naszej społeczności, ale przede wszystkim chcę też podkreślić, że jest to projekt ogólnokrajowy. To nie jest Branżowe Centrum Umiejętności dla Opola, to jest Branżowe Centrum Umiejętności dla całej Polski. Jeżeli jeszcze gdzieś w zakresie elektromobilności takie Branżowe Centrum Umiejętności powstanie, to może w jeszcze jednym miejscu w Polsce, a samorządów w Polsce jest dwa i pół tysiąca.
Dzisiaj potrzebni są młodzi ludzie, uczniowie i studenci, którzy w trakcie swojej nauki w szkole będą zdobywali wiedzę, umiejętności, kompetencje, również te związane z samochodami elektrycznymi i hybrydowymi. Potrzebujemy nauczycieli przygotowanych do tego, aby tą wiedzę przekazywać. Potrzebne jest też miejsce, w którym osoby już związane z branżą motoryzacyjną będą mogły odbywać kursy i szkolenia, podnosić swoje kwalifikacje w tym tak ważnym obszarze, jakim dzisiaj dla rynku motoryzacyjnego jest elektromobilność.
Sam pomysł powstał jako kontynuacja technika pojazdów samochodowych. To, to, to było jako przedłużenie. Powiedzieliśmy sobie, że niedługo ten projekt, ten program, który jest, on będzie na pewno rozszerzony i do tego trzeba się przygotować. A dopiero później, jak myśmy złożyli, już była realizacja tutaj naszych działań, dopiero wtedy powstał nowy, nowa podstawa programowa technik elektromobilności. Więc można by podejrzewać, że być może troszeczkę nasz wniosek był inspiracją do tego, żeby nowy kierunek powstał. W ten, w tym momencie mamy w Zespole Szkół Mechanicznych dwa zawody, które będą korzystać.
Ta inwestycja była w, w temacie Zaprojektuj, Wybuduj. Trwała około jednego roku. Sama, bud- sama budowa tego, tej inwestycji trwała kilka miesięcy.
Kiedy ja chodziłem do zespołu szkół mechanicznych, to uczyliśmy się na maszynach, które pamiętały jeszcze Koreę Północną i stamtąd były przywiezione, dosłownie. Ale my dzisiaj naszej młodzieży tworzymy zupełnie lepszą perspektywę. I nie tylko tej młodzieży, bo to nie jest projekt adresowany do zespołu szkół mechanicznych. Tak jak mówiłem, jest on adresowany do całej branży elektromobilności, czyli jednej z najważniejszych branż w Polsce i na świecie. Branży, która stanowi o przyszłości, bo dzisiaj rewolucja technologiczna, która się dokonuje w przemyśle motoryzacyjnym, jest jednym z tych elementów, które sprawiają, że mamy do czynienia z rewolucją w świecie. Dzisiaj możemy naprawdę mieć satysfakcję z tego, że jako w tej chwili jedyne miejsce w Polsce będziemy kształcić, certyfikować ludzi, którzy będą w przyszłości modernizować, będą prowadzić do sukcesów całą polską gospodarkę.